To, co nas na pewno hamuje przed stosowaniem rutynowym sugammadeksu, to jego cena, ale musimy pamiętać też, że przede wszystkim nie wszyscy chorzy wymagają odwrócenia blokady nerwowo-mięśniowej. Stosowanie monitorowania zwiotczenia pozwala nam pewnej grupy chorych, jeżeli mamy taki komfort, zabieg trwa wystarczająco długo, na odczekanie do samodzielnego, spontanicznego powrotu siły mięśniowej. W przypadku chorych, którzy znajdują się w płytkim bloku, możemy bezpiecznie stosować neostygminę, o ile nie ma do niej przeciwwskazań. Więc myślę, że nie można powiedzieć, że rutynowo powinniśmy stosować do odwracania zwiotczenia u wszystkich chorych sugammadeks. To tradycyjne postępowanie mające bardzo dobre ugruntowanie kliniczne i również patofizjologiczne. Wydaje się, że, że tak powinniśmy stosować atropinę przed podaniem neostygminy zawsze, z wyjątkiem chorych, u których stosowanie atropiny jest przeciwwskazane. Pozostaje pytanie, czy w tej grupie chorych w ogóle powinniśmy stosować neostygminę, czy nie skorzystać u nich raczej z sugammadeksu. Ostatnie lata przyniosły prawdziwy wysyp prac poświęconych korzyściom zastosowania głębokiej blokady w niektórych grupach, w niektórych rodzajach zabiegów, w niektórych grupach pacjentów. Dotyczy to przede wszystkim chorych otyłych i chorych poddawanych zabiegom chirurgii laparoskopowej i chirurgii robotycznej. Wydaje się, że stosowanie głębokiej blokady ułatwia przeprowadzenie zabiegu, zmniejsza ciśnienie odmy stosowanej w trakcie laparoskopii, zmniejsza dolegliwości bólowe i zmniejsza częstość występowania powikłań po zabiegu. Więc wydaje się, że to są te grupy chorych, u których stosowanie głębokiej blokady może przynosić korzyści kliniczne. Kolejną sytuacją, gdzie chętnie będziemy stosowali głęboką blokadę, są zabiegi, w trakcie których bardzo nam zależy na tym, aby absolutnie chory się nie poruszył. Mówimy tu o krytycznych momentach zabiegów klipsowania tętniaków wewnątrzczaszkowych na przykład. Badania laboratoryjne wskazują, że sugammadeks może wiązać progesteron. Wydaje się, że podaż sugammadeksu u chorej przyjmującej tabletki antykoncepcyjne może powodować efekt podobny do pominięcia jednej dawki tabletki antykoncepcyjnej, więc zalecenie jest takie, żeby chorym, chore informować o tym i zalecać im stosowanie alternatywnej metody antykoncepcji przynajmniej przez tydzień po podaniu sugammadeksu. Sugammadeks nie został zarejestrowany do pacjentów, do stosowania u pacjentów z krańcową niewydolnością nerek, tym niemniej literatura, w literaturze znajduje się dużo doniesień na temat możliwości stosowania leku, na temat stosowania leku w tej grupie chorych. Wydaje się to dość bezpieczne, choć istnieją prace sugerujące zwiększone ryzyko powikłań alergicznych anafilaksji w tej grupie chorych. Wiadomo, że kompleksy sugammadeksu z rokuronium można wykrywać w grupie chory, wśród chorych ze schyłkową niewydolnością nerek nawet siedem dni po podaniu tego leku i nie wszystkie metody leczenia nerkozastępczego skutecznie usuwają te kompleksy z osocza, wysokowydajne błony pozwalają usuwać.